Mycie okien wcale nie jest takie proste, jak się niektórym wydaje, ponieważ okno nie składa się tylko z tego, co możemy zobaczyć od wewnątrz mieszkania, jak i z tego, co jest widoczne z zewnątrz. Wcale tak nie jest. Tak się może tylko wydawać, ale to wcale nie są jedyne powierzchnie, które wymagają pielęgnacji i regularnego mycia, no po prostu regularnej pielęgnacji. Jeżeli okna są źle myte, to wyglądają mniej więcej w taki sposób. To, co widzimy, ten czarny osad tutaj, to jest nic innego, jak tylko zlepek brudu, bakterii i grzybów i ma to wpływ na powietrze, którym oddychamy w mieszkaniu. Także aby prawidłowo umyć okno, to nie mamy do umycia jedynie ramy widocznej od wewnątrz, szyby widocznej od wewnątrz, czy też ramy widocznej z zewnątrz i szyby widocznej z zewnątrz, a także i parapetu zewnętrznego, bo to jest to, co widzimy na pierwszy rzut oka. Niestety, <laughs> bardzo mi przykro, ale okno składa się także z wewnętrznej części ramy, uszczelek i tak samo skrzydło składa się z wewnętrznej części ramek i uszczelek. I tak skrzydło ma niestety, ale nie dwie strony, a jednak trochę więcej, bo mamy jedną stronę, drugą i jeszcze mamy trzecią, czwartą. Od góry jest piąta warstwa, znaczy strona tego i od dołu mamy szóstą tu. I to też jest ważne, jak wygląda ta uszczelka. To jest, proszę Państwa, powietrze, którym my oddychamy. To ma wpływ na nasze zdrowie. Tak samo ważne jest, aby okno było czyste tutaj, aby te uszczelki były w dobrym stanie. I na to trzeba zwracać uwagę. Mycie okien zwykle zaczynam od, w zależności od tego, w jakim stanie jest okno, omiecenia na przykład, chodź robaczku, wyrzucimy cię na zewnątrz idź sobie. Omiecenia na zewnątrz parapetu za pomocą szufelki, zmiotki, jeżeli jest dużo kurzu na nim. Tak samo tą część też można odkurzyć na przykład tą wąską, tak zwaną wąską końcówką w odkurzaczu, czyli tak zwaną szparkówką. Można tutaj tą część wyczyścić na początek, albo też omieść zmiotką. Tak samo dobrze jest omieść ten kawałek tutaj, o, przepraszam, o tu, ten kawałek, bo tu bardzo często tutaj najwięcej brudu jest za tą uszczelką. I też dobrze jest najpierw omieść go za pomocą zmiotki i szufelki. Następnie za pomocą ciepłej wody, jakiegoś detergentu, może być płyn do zmywania, może być płyn uniwersalny, I za pomocą gąbki należy umyć parapet zewnętrzny i ramy dookoła. Ramy zewnętrzne od zewnątrz, od środka i od wewnątrz. I tak samo okno, skrzydło w sensie ramy z zewnątrz, dookoła, czyli w środku i od wewnątrz pomieszczenia. Ramę na zewnątrz, tak jak i wszystko tak naprawdę, myjemy tak, aby tutaj docisnąć, oj, okno mi ucieka, a nie mam trzeciej ręki, aby docisnąć tutaj mocno w tym miejscu paznokciami gąbkę jak najgłębiej do tej uszczelki, ponieważ ona już była tu przetarta na szczęście, ale to samo tutaj, ponieważ tu jest najwięcej brudu właśnie pomiędzy szybą, pomiędzy ramą, a właśnie na tej uszczelce. Tu się zbiera najwięcej brudu i trzeba to porządnie, zwłaszcza trzeba zwrócić uwagę tutaj w kącikach i jakimś takim ruchem, takim ruchem, żeby jak najwięcej tego brudu stąd wyciągnąć. O, w ten sposób. Tak samo te wszystkie ślady po uszczelkach, tak jak tutaj widać ten pasek, może jest mało widoczny, też należy się starać po prostu go zmyć jak najbardziej. Ja wiem, że to się czasem nie da do końca, ale jak najbardziej, żeby tych właśnie o takich pasków nie było. Ewentualnie można użyć jakiegoś troszeczkę mocniejszego płynu i one się często gęsto poddają. Tak samo tutaj mamy następny punkt. O! I też warto zwrócić na to uwagę. Czyste okna to jest nasze zdrowie. Tutaj i wszystkich osób, które zamieszkują mieszkanie. A poza tym, jeżeli regularnie czyścimy okna porządnie, to później jest je łatwiej nawet umyć. Także taki zabieg przynajmniej raz, no dwa razy do roku powinien być przeprowadzany. I mycie okien to powinno być poświęcony przynajmniej jeden dzień, tak żeby to było zrobione porządnie. Z każdej strony, zarówno szyba, jak i ramy. Jak umyjemy szybę płynem, gąbką i płynem, dobrze jest przetrzeć ją do sucha ręcznikiem papierowym, żeby nie powstawały żadne zacieki, powycierać wszystkie jakieś takie powstałe podczas mycia niedoskonałości, tak żeby rama była jednolicie biała. Tak jak mówię, ten fragment, ta linia tutaj jest ciężka do zmycia, także tyle, ile się da, zawsze należy ją wyczyścić. Jest to po prostu miejsce, gdzie uszczelka przywiera do ramy okna. I jeżeli też ta uszczelka jest nieczyszczona, no to potem mamy więcej brudu tutaj. Także ta uszczelka też powinna być jak najbardziej wyczyszczona i utrzymywana, tak żeby było jak najbardziej czysto. Wtedy nie będzie problemu. Zapuszczone okna naprawdę nie są niczym przyjemnym do mycia i bardzo ciężko jest je później doczyścić. A kiedy one są czyszczone tak, jak powinny być, mówię, przynajmniej raz w roku, chociaż prawidłowo powinno być 2 razy, no to wtedy nie ma problemu z tym myciem. Parapet zewnętrzny tak samo myjemy płynem, wodą z płynem i tak samo wycieramy do sucha ręcznikiem papierowym, żeby nie było żadnych zacieków i plam. Ja sobie jeszcze spryskam go płynem do mycia szyb raz, aby wykończyć. Teraz porządnie, nie bojąc się tutaj, ile się da przy samym. No i trzeba też pamiętać, że parapet zewnętrzny ma okap, czyli tą część tutaj. I ją też należy przecierać. I do sucha wycieramy. Tutaj też pamiętamy, żeby pod samą ramę przejechać, tak. Jakieś muchy. I w ten sposób parapet jest czysty i nie ma żadnych, absolutnie żadnych plam. Do sucha. I pamiętamy o tym kawałku, że musimy tutaj z tej strony od zewnątrz. Dobrze jest tak nawet jeszcze pod spodem złapać. O, w taki sposób. Jeśli chodzi o mycie jeszcze ram, nie boimy się żadnych okuć, po prostu omijamy je gąbką tutaj z tej strony i wszystkie te wgłębienia potem wycieramy do sucha. Jest ważne też, żeby zwrócić uwagę, żeby gąbka weszła trochę pod tą uszczelkę, też żeby tutaj wyczyściła dobrze. I potem do sucha przecieramy ręcznikiem papierowym. Dopiero możemy powiedzieć, że rama jest umyta. Także tak to wygląda. Następnym etapem, jeżeli okno jest bardzo brudne, bo na przykład właśnie jest myte raz na rok, to warto jest najpierw umyć szybę za pomocą gąbki i płynu po prostu. I dopiero po tym przemyciu umyć je płynem do szyb.
Także jeżeli jest bardzo brudne, akurat okna już były myte tutaj, więc to jest takie w tej chwili już porządne mycie, bo one były po prostu umyte tak na sztukę, więc te szyby nie są zbytnio ubrudzone, więc akurat ja dzisiaj przemyję je tylko płynem, ale zrobię to dwa razy. Miejsca w oknach, które są trudno dostępne. Na przykład myjąc ramę od wewnątrz, nie umyjemy dokładnie ramy tej, która jest w ścianie. Umyjemy dokładnie tą z zewnątrz, natomiast, znaczy skrzydła, ramę, natomiast ramy tej wbudowanej w ścianę, tej framugi tak zwanej, czy ościeżnicy, jak to się mówi fachowo, nie umyjemy dokładnie. Natomiast gdy mamy otwarte okno, mamy tutaj dostęp i wtedy gąbką możemy dokładnie tą część, czy szmatką, czy gąbką, to już jest obojętne, prawda? Od preferencji i od tego, co się ma. Wtedy możemy to dokładnie umyć, a potem wytrzeć, tak jak wszystko, ręcznikiem papierowym do sucha. W oknach zainstalowane są rolety, które są jakby zainstalowane na stałe w kasetach, w takich obudowach. Rolety mają też prowadnice, które zakrywają kawałek okna. I teraz myjąc okno trzeba pamiętać, żeby tą przestrzeń tutaj dookoła też wyczyścić. Tak, żeby nie doszło do czegoś takiego, do czego doszło tutaj. Nie wyhodować takiego po prostu grzybobakteriobruda, bo no, ani to estetyczne, ani to zdrowe. Następna sprawa, przy tych zabudowanych roletach jest pewien problem z myciem okna, ponieważ to będzie dobrze widać z tej strony. Proszę bardzo, jak wygląda tutaj okno. To, co czarne widać, tak jak mówiłam, to są brudy z grzybem, pleśnią, bakteriami i innymi. Tutaj akurat mi źle aparat łapie. O, tu widać dobrze. Tego nie powinno być. Absolutnie. Teraz myjąc okno, należy po prostu schować tu sobie roletkę, ten obciążnik od rolety tam w obudowę i tutaj można wtedy szmatką się dostać i umyć zarówno kawałek tej ramy z uszczelką, jak i szybę. Nie polecam tutaj mocno pryskać, dlatego że trzeba tak uważać, aby nie zamoczyć tego materiału od rolety. Jeżeli chodzi o ten obciążnik, Jego też można, blokując roletę na odpowiedniej wysokości, przetrzeć tutaj szmatką, tak żeby nie zamoczyć tej tkaniny, ponieważ powstaną plamy, które są po prostu później już nie do wyczyszczenia i nie do odmycia. A kasetkę myjemy z góry, tak jak i ramę, wycierając potem do sucha. Można też przetrzeć sznureczek, jeśli się te koraliki, jeżeli one się zakurzą, ale to się raczej nie zdarza. Także warto. Tutaj jest bardzo dużo kurzu zawsze i trzeba mieć to na uwadze, że tu trzeba ze dwa razy przetrzeć i dobrze wytrzeć do sucha. Tak samo wiadomo, pamiętamy o tej części okna, czyli tutaj na górze i tak samo dookoła o ramie. Po spryskaniu powierzchni płynem do mycia szyb przecieramy szybę do sucha ręcznikiem papierowym, najlepiej. I teraz w momencie, kiedy przecieramy właśnie, najpierw robimy w tą stronę, zwracając uwagę tutaj na kąty i dociskając, a potem przelatujemy po uszczelkach dookoła. O tak. I na koniec, jeżeli nam jeszcze gdzieś zostały jakieś niedociągnięcia, to wycieramy w drugą stronę, ewentualnie czystym ręcznikiem do sucha jeszcze na sam koniec, aby wyczyścić już perfekcyjnie okno. I teraz <clears throat> mamy wyczyszczone okno. To skrzydło mniejsze jest już umyte, czyściutkie. Z każdej strony znowu mi ta biedronka wylazła tam. <clears throat> Tak wygląda czyste okno, proszę bardzo. Złapiesz mi? Tak. Jest umyte. Parapet zewnętrzny z tej strony też jest czysty. Uszczelka i okno jest czyściutkie. Tu, gdzie jest roleta, nie widać żadnego grzyba, żadnych czarnych plam. Wszystko jest wyczyszczone. Tak wygląda okno. Na górze też rama jest wyczyszczona. I z tej strony oczywiście wewnętrzna ta część ramy też jest umyta. Uszczelka. Wszystkie zakamarki. Tak się powinno myć okna, żeby nie było problemów. No a tutaj właśnie mamy jeszcze całe skrzydło do mycia. Tutaj mamy skrzydło do mycia. Takie coś w ogóle nie powstaje w momencie, kiedy prawidłowo dbamy o okna. Nie ma możliwości, aby okno co najmniej raz w roku myte tak zarosło. I jeżeli oczywiście odpowiednio też dbamy o powietrze w mieszkaniu, ponieważ okna są plastikowe, są szczelne, nie ma na nich Nie ma na nich zainstalowanych tych urządzeń takich służących do nawiewu. Także tutaj musimy sami dbać o to, żeby okna były albo zostawione na mikrowentylacji, która wygląda w ten sposób od razu. To mamy taką mniejszą jakby. Natomiast jeśli weźmiemy okna do góry i zrobimy tak, to ono więcej wtedy odstaje. Jest ta szpara tutaj większa i czuć, że to powietrze wchodzi, więc warto też to mieć na uwadze. No tak mamy okno szczelnie zamknięte. Wszystkie okna mają tą opcję w mieszkaniu, łącznie z drzwiami balkonowymi. I wszystkie okna się tak samo myje i tak samo się o nie dba, żeby nie powstało coś takiego jak tutaj. To jest w ogóle niedopuszczalne, absolutnie. Tak samo i to, co się dzieje tutaj między ramą okna a parapetem. To jest niedopuszczalne, to jest po prostu... To jest zagrożenie dla zdrowia po prostu. To jest jedna rzecz, a druga, że później sprawia to same problemy, a też i okna przez to się niszczą. A one są naprawdę wysokiej klasy, uszczelki są szare, nie czarne, więc powinny być szare, a nie czarne, tak jak to widać tutaj.